Witajcie moi drodzy. Moim i waszym gościem jest pani MariaZmarzKoczanowicz, znana reżyserka wielu filmów dokumentalnych, a była naszym gościem na warsztatach z reportażu. Pani Mario, jak to się stało, że pani do nas trafiła?
No, zostałam zaproszona <laughs> przez panią Elwirę Dzikowską. No, spodobał mi się temat warsztatów i pomyślałam, że warto będzie przyjechać do Radomia, który bardzo mi się podoba. To znaczy, oczywiście to jest piękne miasto i od razu jak zostałam zaproszona, to się również ucieszyłam na to, że zobaczę znowu Radom, bo tu byłam kiedyś realizując film o profesorze Kołakowskim.
Który mieliśmy okazję dzisiaj fragment obejrzeć.
No właśnie, ten fragment dotyczący Radomia. Także ładną scenę się udało tu nakręcić z panem profesorem.
No, mnie zachwyciła ta scena, ona była taka właśnie naturalna, tak jak pani mówiła, że właśnie warto takie sceny wykonywać. Jak długo trzeba nad takim filmem pracować?
No to dosyć, to znaczy ten film oczywiście miał fazę scenariusza i to może było trochę trudniejsze. Zresztą scenariusz napisał pan Andrzej Franaszek, ale sam okres realizacji zdjęć był no, chyba nie dłuższy niż tydzień, bo tak na tyle przyjechał pan profesor wtedy do Polski i dał się namówić na taką podróż sentymentalną po miejscach, które się wiązały z jego biografią. I myśmy z nim po prostu podróżowali.
A trzeba było długo profesora namawiać, czy to raczej tak wyszło spontanicznie z jego strony?
Ale na film, tak? No troszkę był z tym problem, bo on cały czas mówił, że absolutnie się nie zgadza na film biograficzny. Ja z kolei nie czułam się na siłach, żeby to był jakiś inny film, no więc mówiłam mu cały czas, że to nie jest film biograficzny, no ale robiłam wszystko, żeby to był film biograficzny, także ale myślę, że trochę profesor wiedział też, że to w końcu będzie tego typu film, bo oczywiście pokazaliśmy mu ostateczną wersję i ją zaakceptował i chyba mu się dość podobał.
A pani Mario, jeśli chodzi w ogóle o przygotowanie do takiego filmu, to nad czym najbardziej trzeba się skupić na początku?
To znaczy, to są do każdego filmu zupełnie inne przygotowania, no bo z profesorem oczywiście to trudno się było tak specjalnie przygotować, to znaczy Oczywiście znaliśmy te miejsca, do których profesor chciał pojechać i w tym sensie umawialiśmy się na różne rzeczy, ale prawdę mówiąc akurat profesor Kołakowski był takim człowiekiem bardzo spontanicznym i właściwie wiele sytuacji wynikało tak zupełnie nagle. No i myśmy tyle, że operator filmu był taki, no był po prostu czujny na to i rzeczywiście bardzo tak czujnie reagował na te sytuacje, które się nagle pojawiały, bo tam były różne, na przykład no tam w Radomiu, kiedy pan profesor wszedł na podwórko, w którym mieszkał jako dziecko i nagle się zaczął cieszyć wszystkim wokół, to właśnie Rafał, który robił zdjęcia Paradowski, on po prostu no, towarzyszył profesorowi, no, nie przeszkadzał mu w tym jego spacerze i nie ustawiał go, ani kamera się dostosowała do profesora, ale pamiętam taką sytuację, że byliśmy chyba w Łodzi i byliśmy w parku, robiliśmy jakąś rozmowę, jakiś fragment wywiadu z profesorem i nagle się zatrzymał samochód na ulicy i młodzi ludzie wyskoczyli z okrzykiem: o Boże, to Kołakowski jest w Polsce, i przybiegli z książką, błagając o autograf i w ogóle byli tak pod wrażeniem, że jechali ulicą i zobaczyli nagle profesora Kołakowskiego, że nie mogli <laughs> ochłonąć. I myśmy też nakręcili tę scenę od razu, no bo taka się zdarzyła. Także to w dokumencie jest różnie. No, myślę, że jest zawsze taki margines na to, co się zdarzy tak niespodziewanie.
Mhm.
I dobrze jest, żeby takie rzeczy łapać, bo one są bardzo takie emocjonalne, ciekawe.
Pani Mario, proszę naszym widzom powiedzieć, jaki tytuł ma ten film, żeby mogli sobie obejrzeć, żeby wiedzieli, o czym my tutaj mówimy.
To jest film pod tytułem Profesor. Film dokumentalny właśnie o profesorze Kołakowskim. Z tym, że trudno mi powiedzieć, gdzie go w ogóle można zobaczyć, no bo tak to jest z tymi filmami dokumentalnymi.
No myślę, że widzowie sobie w jakiś sposób poradzą. Natomiast my tutaj przepraszamy, że jest tak głośno, staramy się jak najgłośniej mówić. Mamy też tutaj taki mikrofon, jak widzicie, prowizorycznie przyłączony do długopisu, bo no, chcemy, żeby jak najlepsza jakość głosu była, dźwięku, bo tu nawet na zewnątrz wciąż ktoś śpiewa, są jakieś dźwięki. Więc mam nadzieję, że zrozumiecie, także z góry dziękujemy. Pani Mario, w sumie my będziemy dotykać takiego trudnego tematu.
Co pani myśli o tym? Czy w ogóle warto w tym grzebać, bo tyle już było odsłon czerwca 76.
Znaczy właśnie ja tutaj, tak jak rozmawialiśmy, no namawiałam uczestników warsztatu, żeby znaleźli coś współczesnego, to znaczy jakąś, żeby każdy z nich próbował przeżyć tą historię przez siebie jakoś, zarówno w rozmowie z ludźmi, którzy to pamiętają, jak i w ogóle w sposobie, jaki zamierzają w ogóle wrócić do tych czasów. I też tutaj namawiałam uczestników warsztatu, żeby może niekoniecznie już robić filmy z takimi ludźmi, którzy wielokrotnie opowiadali o tym, co ich tu spotkało, ale żeby w ogóle poszukać nawet takich przypadkowych świadków tej całej sytuacji. Może to będzie ciekawe odkrycie. Poza tym tu też namawiałam, żeby uczestnicy warsztatu się przygotowali, żeby szukali coś w archiwach, żeby w ogóle szukali archiw, bo tych archiw pewnie w Radomiu jest mnóstwo w różnych miejscach, żeby się tak nie zadawali byle czym, tylko żeby naprawdę próbować znaleźć takie współczesne spojrzenie na tamte wydarzenie.
No właśnie, jak tak się nad tym zastanawiałam na początku, zresztą tak jak rozmawiałam z koleżankami i kolegami, to jest to duże wyzwanie, bo to jest sięgnięcie po temat bardzo taki emocjonalny, taki, który w historii się zapisał no tak dosyć poważnie, bo jest to poważny temat. Więc my tutaj mieliśmy taką zagwozdkę, czy w ogóle damy radę. Jak pani myśli, co tutaj by tak poradzić, żeby uwierzyć w to, że jednak da radę?
Wie pani, bo to jest taka niesamowita historia, tak jak dzisiaj słuchaliśmy tego fragmentu filmu pana Wojciecha Maciejewskiego, Miasto z wyrokiem, i tam był ten fragment Edwarda Gierka, który nagle zupełnie przytomny na umyśle ogłasza, że trzeba się zemścić na mieście, na wszystkich mieszkańcach jednego miasta, pracownikach 42 zakładów przemysłowych. No po prostu coś niewiarygodnego, to brzmi jak z filmu science fiction i być może w to trzeba pójść. Jak to było możliwe, że taka zemsta jednego kacyka partyjnego, który akurat był u władzy, no, sparaliżowała albo zniszczyła życie tak wielu ludzi. I myślę, że w różny sposób, bo nie tylko tych, którzy po prostu zniszczono, bito, Wyrzucano z pracy, ale że jak to działało na tych, którzy byli tylko świadkami tego też. No i drugi temat wielki, no że tak naprawdę przecież od Radomia zaczęła się właściwie, można powiedzieć, ten wielki pochód później i KOR-u, opozycji, tego właśnie porozumienia ludzi z Warszawy albo z innych miejsc, z Gdańska, ludzi dobrej woli, którzy chcieli pomóc i że z tej solidarności się wzięła później wolna Polska, więc to też jest takie ciekawe to, że zupełnie ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj, którzy nikogo nie znają i po prostu szukają dom po domu, pukając od drzwi do drzwi, gdzie są ludzie, którym trzeba pomóc. No, to też jest taka sytuacja, w której coś jeszcze więcej, oprócz tego, że się opowie, że ona się zdarzyła, coś by warto więcej tu znaleźć, mi się wydaje.
Taki nieoczywisty sposób, w takie inne spojrzenie niż dotychczas, bo jest no, dużo tych materiałów, ale jednak one są do siebie podobne.
Tak. Ja zresztą uważam, że no tu jest wspaniała sytuacja, że uczestnicy warsztatu są z Radomia. Wszyscy tu mają swoje rodziny, rodziców, dziadków, wujków, sąsiadów. Ludzie robili zdjęcia. Po prostu trzeba zacząć taką szukać tego wszystkiego, tych okruchów tamtego czasu. Myślę, że tu ciągle jest wiele do znalezienia, na pewno. Tylko trzeba chcieć. <laughs>
Takie odkrywanie historii na nowo tak naprawdę i szukanie czegoś takiego ziarnka złota, takiego wyjątkowego.
Tak. No bo nawet tu też dzisiaj rozmawiałam, no trzeba te czasy zobaczyć własnymi oczami, jak wtedy wyglądali młodzi ludzie, jak byli ubrani, o czym marzyli, jacy byli i jak się zderzyli z tą właśnie, z tymi wydarzeniami.
No taka konfrontacja w sumie z tymi osobami, bo no tam każdy, no tak jak teraz w różnym wieku i każdy z uczestników też mógłby znaleźć taką osobę odpowiadającą sobie, więc no tak.
No właśnie. No tak, albo po prostu, że ktoś powiedzmy mógłby taki temat zrobić, że szuka tych młodych ludzi z Radomia z tego okresu, właśnie taki, właśnie jak mówię, jak wyglądali, mieli długie włosy, rozszerzane spodnie, czego ich uczono w szkole, co kochali, czego nienawidzili. No nie mogli wyjeżdżać na pewno z Polski, no więc, bo nie było paszportów, więc jak wyglądał ich świat i jak ci młodzi byli to robotnicy, byli uczniowie, studenci, jak oni Jak oni się znaleźli w tych wydarzeniach, prawda, różni. Niekoniecznie tacy, których później pobito, skatowano i w ogóle te relacje już mamy, ale warto odkryć ten Radom wtedy i atmosferę tego, jak to miasto zaczęto zastraszać, prawda, bo to wiele ludzi zdaje się wyjechało po prostu później. No i w ogóle, żeby w ogóle poszukać takiego w czymś takim, czym to miasto jest, tak mi się wydaje, bo to jest bardzo ciekawe miasto. Ono nawet architektonicznie jest niezwykle ciekawe, takie ma swoją taki klimat, więc tutaj właściwie każde podwórko ma swoje życie, każde, więc ja myślę, że tu jak się pójdzie do ludzi, to ludzie powiedzą po prostu, że się tylko trzeba nie bać.
Pani Mario, a jeszcze ja się tak zastanawiam, bo no, ostatnio było dużo takich utrudnień związanych z tym, co się u nas w Polsce, zresztą na świecie działo. Jaki sposób by Pani miała na to, gdyby rzeczywiście znowu coś podobnego się wydarzyło, a tutaj trzeba by było zbierać te materiały, nagrywać, no jak sobie radzić z takimi momentami?
Znaczy wie pani, teraz wszyscy mają telefony komórkowe, więc ja myślę, że na przykład już te wydarzenia ostatnich lat, jak strajk kobiet i tak dalej, to wszystko na pewno też się znajdzie w filmach. Ja widziałam na Facebooku no, wspaniałe jakieś relacje. Teraz w ogóle jest taki, ja na przykład jak są właśnie takie wydarzenia, że się dzieją demonstracje, ja już w ogóle nie oglądam tego nic w telewizji, bo telewizja robi takie grzeczne, układne jakieś tam reportaże. Na ogół to widziałam ze strajku kobiet, naprawdę rozbawiło mnie to do łez, że no te dziewczyny wiadomo miały te hasła tam, już nie będę powtarzać, wypy i tak dalej. No i ta dziewczyna tak mówi, mówimy, a dziennikarka mówi, proszę tak brzydko nie mówić. I ta dziewczyna mówi, no dobrze, proszę wysuwać z tego naszego strajku. I chodzi mi o to, że to oczywiście jest fałszywe, no i dopiero w takich relacjach jednoosobowych, którzy robili ludzie telefonem komórkowym, była prawda. No ja po prostu oglądałam tylko te relacje takich tam samozwańczych reporterów jakichś, czasami z OKO.press, czasami tam wręcz ludzi po prostu samodzielnie robiący, bo tam była prawda tej ulicy, tej atmosfery. No a tak generalnie, no też wydaje mi się, wie pani, że żyjemy teraz w czasach podminowanych, to w każdej chwili coś może trzasnąć. No tak się wydaje, że może mamy więcej pieniędzy niż wtedy było w 76 roku, ale myślę, że nie mamy wcale takiej bezpiecznej sytuacji politycznej. Myślę, że mamy w Polsce w tej chwili tak spolaryzowane społeczeństwo, że że w każdej chwili pod byle pretekstem może wybuchnąć coś bardzo podobnego. Zresztą mamy teraz, niech pani spojrzy, no mamy właściwie coraz brutalniejszą policję. Jest wiele takich sytuacji, które ja widziałam właśnie przez tych samozwańczych reporterów z komórką, którzy właśnie trzymali te sytuacje strajkowe, znaczy potrafili filmować do końca, czekać, że tam widziałam taką sytuację, jak kogoś policja zamknęła w samochodzie, no i cały tłum otoczył samochód i czekał. I ten reporter też nie, że zrobił tam sytuację i oczy, tylko też czekał i przypuszczalnie z tego powodu zresztą tą dziewczynę wypuszczono. No i tak dalej, i tak dalej, że teraz jest taki rodzaj, po pierwsze są takie czasy, że ponieważ wszyscy mają tą kamerę w ręku, to więcej się zarejestruje tego, prawda? Jeszcze ciągle nie boimy się reagować, ale no nie wiem, jak będzie dalej.
No to prawda, to taka niepewność w nas drzemie, nie wiemy, co się wydarzy, ale to tak jak pani mówi, dużo rzeczy jest zarejestrowanych i to dla przyszłych pokoleń też, gdyby chcieli robić jakieś materiały, no to będzie taki zbiór.
Ale z drugiej strony, wie pani, jak mówimy o 76, no to co dzisiaj ten fragment tej wypowiedzi tego pana, który był bity, słuchaliśmy, no to przecież to jest dokładnie kalka z tego, co się dzieje na Białorusi. Dokładnie te same metody. Policja, która przy przesłuchaniach każe klęczeć, trzymać ręce do góry. Te wszystkie tortury policyjne są po prostu takie same. Ja nawet się zastanawiam, czy tych policjantów uczą, jak to torturować ludzi. <laughs> Trzeba by się zapytać, czy my dzisiejszej policji też mamy chłopców nauczonych, jak torturować, czy nie. No. <laughs>
No właśnie, ciekawe, czy można by kogoś takiego z tamtych lat znaleźć, bo to no, trochę czasu już minęło. To były osoby dorosłe i tych świadków może już tak naprawdę nie być. To i tu chyba największy problem jest, że tych świadków nie ma i ewentualnie gdzieś takich obserwatorów można by znaleźć i tak z pokolenia na pokolenie ktoś no, takie informacje przekazywał.
Wie pani, ja myślę, że i są świadkowie, bo przecież 76 rok, no to ja przecież nie jestem taka stara, ja to pamiętam, no więc ten czas. I myślę, że jeszcze to moje pokolenie jest całkiem żwawe i myślę, że sporo ludzi, że tu się w Radomiu po prostu spotka wielu świadków, nawet jeśli nie ludzi, którzy stali po po stronie robotników, tylko po prostu byli świadkami. To też są cenne relacje. Jaki panowała atmosfera, czy ludzie sobie pomagali, czy nie, czy się bali, jaka był stopień tego zastraszenia. Ja myślę, że naprawdę wiele rzeczy można jeszcze odkryć, chodząc tak od człowieka do człowieka i pytając.
No tutaj też tak emocjonalnie samemu trzeba się przygotować na to, bo to są trudne tematy i niekiedy no, bardzo drażliwe i bolące.
No tak, ale powiem pani, że nawet jeśli ludzie nie zechcą odpowiadać, to może znaczyć, że oni się boją teraz opowiadać o tym. No i to jest pytanie, dlaczego? No i to już jest zawsze takie pytanie, z którym możemy robić film. Dlaczego ludzie nie chcą o tym mówić? Co w tym było takiego? Dlaczego się dzisiaj boją, prawda? Jeśli coś takiego by zaistniało.
Kolejne spojrzenie, kolejny taki etap.
Tak.
Pani Mario, to teraz przejdźmy może troszkę do innego tematu. Czy ma Pani coś tak na przyszłość? Czy jest coś, czym się Pani zajmuje, a mogłaby się podzielić z nami?
No właśnie, tu się już zgadałam, bo ja z koleżanką Lilianą Komorowską zabieramy się za film o panu Andrzeju Wajdzie, więc taki o jego... Właściwie to jest bardziej taki film o jego zagranicznej karierze, ale taki właśnie film, portret i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, a tu jest również duży jego taki duży rozdział życia, który spędził w Radomiu, więc <laughs> w dobrym miejscu jestem.
Pani Mario, no liczę na to, że będziemy mogły się jeszcze spotkać i wspólnie też popracować nad tym projektem.
Mhm.
Ja życzę Pani wszystkiego dobrego, powodzenia w pracy, odnoszenia kolejnych sukcesów.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I w imieniu właśnie naszych uczestników i w imieniu swoim bardzo dziękuję za te cenne lekcje.
Dziękuję. Dzięki.
Moim widzom,
Mam nadzieję, że się trochę przydadzą, bo to zawsze tak się radzi, radzi, a co już coś gorszego zostać samemu z filmem, więc <laughs> mam nadzieję, że się przydadzą, ale rzeczywiście bardzo miła jest atmosfera, więc mam nadzieję, że się uda.
no, nam naprawdę też było bardzo miło i dużo wskazówek dostaliśmy od wszystkich Państwa, którzy tutaj z nami byli. No, naprawdę czerpaliśmy wiedzę jak się tylko dało i no, mamy nadzieję na dalszą współpracę. Także serdecznie jeszcze raz dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Wam, kochani widzowie. Wszystkiego dobrego i do następnego razu. Pa!
Dziękuję. <laughs>